Dzień dobry Państwu, dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oldsmobile. Zaryzykowałem bez dolewania paliwa do gaźnika, odpalił. Jestem już yy, poza, poza wiatą. Zaraz dolejemy paliwka do baku z panem Władysławem. Pięknie sobie, jak słyszycie, pracuje. Pomożemy mu oddychać. No, uwielbiam to robić w tym samochodzie. Tak się prezentuje wnęka na Oldsmobila. Ciasnawa jest. No i jeszcze leci trochę tutaj z tego drzewa, ale to nic. Ważne, że stoi pod dachem. I tu już na niego nie zacina.
Panowie już w samochodzie. Yy, wylądowałam z tyłu. Takie życie. Chłopy sobie jadą z przodu.
Takie życie w przysusze. Czekaj, ja się przeczeszę, bo taki jestem trochę ten.
Śliczny jesteś. Paweł zawsze dziewczynom opowiada, że tutaj e, można spotkać myszy w tych siedzeniach i w ogóle. No i powiem ci, że to jest dosyć wiarygodna historia.
Dzień dobry.
Jest ryzyko, że wycieczka się skończy szybko,
A tu trzeba spierdzielać, bo tu jest materiałowy dach.
bo właśnie zaczyna padać, jak słyszycie, materiał.
I drewniana konstrukcja.
To jakby nie sprzyja e, jeździe w deszczu. A może to tylko tak straszy.
No na razie jedziemy.
Pada, pada.
Pada?
No.
No właśnie pada, nie?
Taki deszcz przez słońce.
Kurde, szkoda, no ale nic. Nic nie widzę.
No na razie to... To kręć. Z tej drugiej strony masz sporo miejsca jeszcze. No, odbijaj już. No już prostuj się. Prostuj się! Tu masz więcej miejsca. To jest nie na moje nerwy. Nie umiem tego robić.
Chodź teraz ty, Władziuś. No łatwo nie jest.
Mm-mm.
A tu nic nie widać, nie? Jeszcze słońce razi.
No nic.
A tu jest ciemno. Chodź. Chodź, staraj się nie dotykać, bo on jest bardzo brudny. Opa, dobra. Cyk. Do góry.
Jakie manewry.
Cholera, już w tych spodniach nie wsiądę do żadnego auta, bo wytarłem się o ten smar.
A ten smar.
No.
I teraz świeci słońce i nie pada deszcz.
Tu nawet żadnej chmury nie ma.
No.
Zaparkowany. Ciężko się tym manewruje. Jeszcze tutaj ze słońcem w pysk. No ale oczywiście, jak tylko wjechaliśmy, to pogoda taka. No, także tego. A jednak leje, się zmienia momentalnie.